Czym jest odwaga? To cztery elementy. Pierwsze to zaufanie do siebie. To jest jeden z największych życiowych kapitałów. Proszę mi wierzyć. Ufać sobie. Dam radę. A jak nie, dam. A jak nie, dam. A jak się przewrócę, to się podniosę. A jak się nie podniosę, to sobie poleżę. Zaufanie do siebie nie jest tym samym, co wiara w siebie. Zaufanie do siebie wynika z doświadczenia. Jeżeli przeżyłem tyle, ile przeżyłem, w związku z tym na pewno dam sobie radę dalej. Drugim elementem jest ryzyko. Nie ma życia bez ryzyka, nie ma biznesu bez ryzyka, nie ma możliwości kroku zrobienia do przodu bez ryzyka. Ale żeby zaryzykować, trzeba zaufać sobie. Trzecim są decyzje. Na ogół to ludzi hamuje. Podjęcie decyzji. Chcieliby wszystko przeanalizować. Ja wam powiem, gdzie zapada decyzja o kupnie kampera. Nie w głowie, w sercu. Bo te prawdziwe projekty realizuje się z pozycji serca, nie z pozycji umysłu. Tam jest czysta kalkulacja i tam się opłaca lub się nie opłaca. Ale nie mielibyśmy ani iPadów, ani iPhone'ów, ani wielu innych rzeczy, gdyby człowiek posługiwał się tylko i wyłącznie czystą kalkulacją. I ostatni element to zaangażowanie. Życie na cały etat, z pasją. Życie, gdzie człowiek czuje smak tego, co się dookoła niego dzieje.